14, no tak rzeczywiście. Ale rozumiem, że widać głosu pana wójta, że wtedy zostanie wójtem raczej Międzyrzecza niż reszty Jasienicy. No tak, to będzie naprawdę fajne miejsce. Naprawdę miejsce i bardzo rozwojowe. No ale właśnie o to chodzi, że mamy takie przedsięwzięcia w Unii. Tu fundusze różnego rodzaju. Także dla rolnictwa. To wszystko, co jest dla rolnictwa, to jest bardzo ważne. Dla mniejszych gospodarstw to jest pewien zastrzyk finansowy dla przebudowy polskiej wsi. Musimy to dobrze wykorzystać. Drogi. No, tu na szczęście w naszym Beskidzie Śląskim, generalnie rzecz biorąc, i w Beskidzie Żywieckim, to te drogi są lepsze niż w innych częściach kraju. To nie znaczy, że są dobre. Myśmy tu jechali i jakaś ilość nieobliczalna dziur była. Tak, ale są drogi bite w większości miejsc. Ja nie chciałbym tu robić żadnego donosu, ani na władze powiatowe, ani na władze gminne, ani na władze wojewódzkie, ani na władze krajowe, bo są drogi krajowe. Nikt się w tym nie wyznaje. Która krajowa, która wojewódzka, która gminna. Jak przechodzi droga przez miejscowość Międzyrzecze albo przez gminę Jasienica, to wszyscy obciążają pana wójta. A on tu ma na przykład drogi krajowe, które mówi, no to jak, to przecież ja ich nie remontuję, ale wszystko idzie na pana konto. Ale tak, rozumiem. Znaczy, to jest taka dość skomplikowana sprawa. I od razu widzi pan, ratuje pana, panie wójcie, żeby pan nie musiał za wszystko odpowiadać. Teraz pan się już z łatwością nawet za swoją drogę wykręci. Proszę państwa, ale czy chodzi o to, żebyśmy, tak jak wy to robicie, Stowarzyszenie Przyjaciół Międzyrzecza, tak się to nazywa dokładnie? No fantastyczna rzecz. Znaczy, że obywatele z tej miejscowości wiedzą, że najlepszy rozwój to jest przez to, że się zjednoczą, zaczną działać razem, coś zaczną proponować, także wójtowi, panu wójtowi, panu staroście. Myśmy dzisiaj rozmawiałem z panem starostą, byli przedstawiciele wielu gmin, to jest aż 9 gmin w powiecie bielskim. To jest naprawdę fantastyczny powiat. Ogromny, wielki, silny powiat. Myśmy dzisiaj nawet uznali, że ważniejszy i silniejszy niż samo Bielsko. No, widzę, że to cisza nastąpiła kompletna. Kurczę, tu widocznie jest więcej. Ja rozumiem, że więcej gości przyjechało z Bielska, ale to się nie popisałem kompletnie. Nie, nie. No ale nie musimy być ważniejsi. Wystarczy tylko, że Bielsko, bardzo silny ośrodek. 170 tysięcy ludzi, prawda? Bardzo silny ośrodek przemysłowy. Fantastycznie się rozwijający na mapie kraju. Uzupełnia się z całym powiatem. Uzupełnia się. Bo w powiecie są zupełnie inne skarby niż w samym Bielsku. Zupełnie inne. Inaczej ten powiat działa, inaczej się będzie rozwijał. Dzisiaj się okazuje w Unii Europejskiej, że jakie są bieguny wzrostu, według czego się rozwija dzisiaj Unia. Trochę jest odejście od polityki regionalnej. Pewnie o tym wiele słyszeliście. Polityka regionalna, regiony i tak dalej. Fajne. To cały czas przez 50 lat Unia się rozwijała po regionach. Ale okazało się, że są pewne zagrożenia. Jest taki region w Hiszpanii, który nazywa się Kraj Basków.
Słyszeliście pewnie granaty, wybuchy. Oni chcą autonomii. To jest jakaś skomplikowana sprawa. Katalonia to jest inny taki przypadek. O, dzisiaj idziemy na mecz Katalonia kontra reszta świata. Kto idzie? Niektórzy nie wiedzą w ogóle, o co chodzi. FC Barcelona to jest Katalonia inaczej. Oni uważają, że oni w ogóle nie są Hiszpanami. I ten region zaczyna się tam... Szkoci, Wielka Brytania, wiemy wszystko to razem. Oni tylko drużyny piłkarskie mieli osobno. Walijczycy, Szkoci, Irlandczycy, Północni, Południowi, Anglicy. Ale nadal był kraj jednolity. A teraz mają już parlament w Szkocji. W Walii mają osobny parlament. Czyli te regiony zaczynają się... To teoretycznie to nie jest nic złego, ale Europa zaczyna się rozdrabniać. W Belgii są problemy. Ta frankofońska część i ci Walonowie, i Bruksela osobno. No to się zaczyna wszystko szatkować. To nie jest dobre zjawisko, bo w tym się jest trudno wyznać w tych 5 regionach. I słusznie Unia powiedziała, no to nie, regiony okej. My mamy województwo śląskie silne, czy województwo opolskie, czy Małopolska. Fantastycznie, okej. Ale jeszcze ważniejsze do rozwoju są miasta i powiaty. Właśnie powiaty. Myśmy stworzyli powiaty z powrotem, samorządowe. Właśnie te powiaty i miasta, jedno i drugie. To są dzisiaj główne bieguny wzrostu. Może być taki powiat jak Bielski, który jest naokoło powiatu grodzkiego Bielsko, albo taki powiat jak Cieszyński czy Żywiecki, który razem z Cieszynem czy razem z Żywcem stanowią powiat. Wszystko jedno. Jak go zwał, tak go zwał. Powiat cieszyński to jest Cieszyn i reszta cała. Powiat żywiecki, Żywiec i reszta cała. W Bielsku jest inaczej, bo jest Bielsko osobnym, wydzielonym powiatem, a państwo dookoła stanowicie drugi powiat. Ale to nie ma znaczenia. Te powiaty są dzisiaj to są główne bieguny wzrostu. Tam trzeba poszukiwać szybkiego rozwoju. Towarzystwo Przyjaciół Międzyrzecza w gruncie rzeczy robi to na tym najniższym szczeblu, ale najważniejszym, bo obywatelskim. Sami obywatele mówią, my się chcemy tak i tak rozwijać. Po to piszemy wnioski. To będziemy mieli. Tu jest taka, a nie inna świetlica, tak czy inaczej zbudowana. Oczywiście władze gminne, jeśli są, tak się domyślam, że to tak jest po prostu, najbardziej mogą skorzystać na tym, że współpracują z organizacjami obywatelskimi. To jest największa frajda, bo nikt nie zrobi, żaden pan wójt, żaden pan burmistrz nie zrobi tego, co zrobicie wy sami, obywatele swojej miejscowości, jeśli wójt wam pomaga. Jeśli wam pomaga starosta, bo to jeszcze potrzeba jest udziału starosty. I starosta tu powinien być takim głównym, nie chcę powiedzieć manipulatorem, bo to by źle zabrzmiało, ale takim głównym koordynatorem. Bardzo pięknie pani poseł tu zna to słownictwo właściwe.
Koordynatorem, który będzie również uzgadniał, co jest ważne, ścieżka rowerowa, chociaż tu po górach trudno jeździć, ja tu zawsze się łamałem, czy jeździć na rowerze, czy raczej jeździć autobusem, bo jak jest płasko, z Bielska do Pszczyny się fajnie jedzie na rowerze, czy do Czechowic, ale tutaj po tym Międzyrzeczu i po Straconce i na Chrobaczą Łąkę ciężko wyjechać, a tam mi chodziliśmy zawsze na maliny. Są nadal maliny na szczycie? Kto ostatnio jadł maliny? To już w ogóle nie chodzicie na maliny? Proszę? Ale byliście w zeszłym roku? Pani poseł była? Są fantastyczne maliniaki. Na borówki. Dobrze, że to normalnie nazywacie. Nie jagody, tylko borówki. No bo to są borówki, oczywiście, no normalnie. Proszę Państwa, ale wracając do sprawy zasadniczej. Dlatego tak ważne jest, że my mamy powiaty. Mamy za mało dofinansowane. Mnie bardzo zależało w 2001 roku, żeby dofinansowanie powiatów właśnie było duże. Żeby starosta mógł wspomagać poszczególne gminy we wspólnych projektach. To jest bardzo ważne. I to jest, jak się okazuje dzisiaj w Unii, te powiaty powołane 10 lat temu są głównym biegunem wzrostu Unii. Dzisiaj się na to stawia bardziej niż na regiony. Oczywiście środki finansowe często idą przez regiony, ale projekty muszą być właśnie stwarzane i generowane z poziomu powiatu. Czy grodzkiego, czy ziemskiego. No więc widać z tego, że my tutaj trafiamy naszym także podziałem administracyjnym w te tendencje rozwojowe Unii Europejskiej. Warto te możliwości wykorzystać. Oczywiście, mówiąc już najkrócej, oprócz energetyki, nowego budżetu, który będziemy uchwalać, oprócz tego partnerstwa wschodniego, o którym zawsze przypominam, bo mimo, że my tu jesteśmy, bardzo się czujemy bezpiecznie. W Jasienicy, w Jaworzu, tym bardziej w Międzyrzeczu, to jest tak daleko od jakichkolwiek niebezpieczeństw, no bo nigdy nie mieliśmy takich napięć ani ze Słowacją, ani z Czechami, żebyśmy mieli drżeć o swoją niepodległość. Ale fakt, że możemy dzisiaj my Polacy proponować całej Unii partnerstwo wschodnie, to znaczy troskę i dbanie o to, żeby Ukraina się rozwijała jako samodzielne państwo, żeby Białoruś miała szansę, żeby miała szansę Mołdawia, Gruzja, Azerbejdżan, Armenia, to naprawdę jest fantastyczna rzecz. To będziemy teraz rozwijać, jeśli ci wszyscy, którzy dostaną to się do Parlamentu Europejskiego, ta grupa 50 posłów, ta z 50 wybieramy, będzie tę sprawę rozwijała. Oprócz tego budżetu, oprócz funduszy strukturalnych, oprócz większej ilości pieniędzy na rolnictwo, co jest konieczne, to będzie główna sprawa. Niech ta 50, która tam pójdzie, w imieniu nas Polaków, o to zadba. Nawet jak my tutaj w Międzyrzeczu nie odczujemy jakiegoś drżenia o naszą stabilność. To jest ważne dla każdego Polaka, niezależnie od tego, czy mieszka blisko granicy zachodniej, czy blisko granicy wschodniej. Oczywiście chcielibyśmy jak najszybciej wyjść z kryzysu. My na szczęście